Światło, światło, światło! Mam go! Wow, to wąż koralowy!
Tak, to wąż koralowy. To bardzo niebezpieczny wąż.
Tak, to bardzo niebezpieczny wąż. Tak jest. To na sto procent wąż koralowy i na pewno nie chcę zostać przez niego ukąszony. Nie mają tego rodzaju kłów jak poprzedni. Mają małe, stałe kły, ale są niezwykle jadowite. Muszę go unieruchomić i przejąć nad nim kontrolę. Co wy na to?
Na pewno chcesz to zrobić?
Okej.
O mój Boże.
Wow. Najlepszym sposobem, aby przedstawić tego węża, ponieważ tak bardzo się poruszał, było faktycznie po prostu uchwycenie go za głowę i opanowanie go. To ogromny wąż koralowy, prawda? Tak. Największy, jakiego widzieliście?
Tak.
O, są niewiarygodnie szybkie, niewiarygodnie silne, a jad jest niezwykle potężny. Ukąszenie przez tego węża byłoby tak samo złe jak ukąszenie przez Fer-de-Lance. Nie mogę uwierzyć, ile węży jest tu dziś wieczorem w ruchu. Nie do wiary. Teraz wydziela trochę zapachu. Kiedy do niego podeszliśmy, był bardzo przestraszony, poruszał się bardzo szybko i byłem w stanie po prostu delikatnie chwycić go szczypcami. I mam dobry, stały chwyt na głowie. Delikatny, ale kontrolowany, jak widać. To jest po prostu wow! Spójrz na opalizację łusek. Czy twój aparat jest w stanie to uchwycić?
Tak, to piękny wąż.
Wow.
Naprawdę robi wrażenie.
Jasne ubarwienie tego węża pasuje do terminu aposematyczny, którego często używam w odniesieniu do trujących żab. Wszystko, co ma jasne zabarwienie, jest ostrzeżeniem, że jestem toksyczny. I w tym przypadku jest to jadowity wąż, a nie trująca żaba. I znowu ukąszenie tego węża wysłałoby mnie do szpitala. Większość węży, które do tej pory spotkaliśmy tutaj w Kostaryce, to grzechotnikowate, ale ten jest zdradnicowatym. Są spokrewnione z kobrami i mają bardzo silny jad.